Ja tak przeczytam skrót, po skrócie. Gogolewo, piszę w nawiasie Kuca. J C B, nie wiem, to jakiś maszyna i walec trzysta złotych.
Maszyna.
Następnie Szprudowo wybudowanie koło pana Boratyna. Też ta maszyna, walec, dwóch pracowników, tysiąc sześćset złotych. Wielkie Walichnowy, droga dojazdowa, też maszyna i walec tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Następnie nazwa urządzenia M A N, droga na Gaje dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć. Piszę to piętnaście razy siedem, ilość godzin. Następnie Urząd Miasta i Gminy, Mercedes wynajęty wraz z gruzem ceglanym na Wyręby, Jeleń Gaj siedemset pięćdziesiąt złotych. Miejscowość Wyręby Gaj sto pięć ton kur-, tych, tak, dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć. Urząd Miasta i Gminy Tłuczeń, miejscowość Gaj trzy tysiące. Następnie znowu miejscowość Gaj tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Droga Wyręby, gruz ceglany oraz, na, oraz maszynę M A N. Następnie w całości to jest gruz i droga na Gaj pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt. Następnie M A N, droga na Gaj trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. I tu jest, są liczby godzin. piętnaście razy siedem, piętnaście razy dwa, walec dziesięć godzin. Nicponia, walec i też ta maszyna czterysta sześćdziesiąt pięć złotych. Osiedle Witosa przy Ośrodku Zdrowia oraz ulica Gdańska przy garażach tysiąc sześćset dwadzieścia wynajem, y, maszyny, walca i jednej osoby.
Ulica Gdańska przy garażach.
Tak, piszę tak, Gdańska przy garażach.
Gdzie jest ten garaż?
To tam koło między naszym domem a blokiem, blokami.
Kiedy? Kiedy to było zrobione?
E, to zaraz powiem.
W kwietniu dopiero zrobili.
Nie, wszystko jest, większość, to jak już tu nie czytałam, ale to jest kwiecień. E, mało tego, są tu Gogolewo Kuca, jeszcze jest jedna usługa lipiec i jedna usługa czerwiec. Dwie usługi tu są, lipiec i jedna czerwiec, a tak jest kwiecień, maj. Następnie Gniew, droga Gogolewo-Piaseczno, gruz, y, mielony, y, droga do Szprudowa, y, też gruz mielony. Y, następnie droga Gniewskie Młyny, gruz ceglany, piętnaście ton razy dziewiętnaście, dwieście, y, to jest dwieście osiemdziesiąt pięć ton, nie wiem. Ym, w-, również maszyna, man i walec. Następnie droga Gogolewo-Piaseczno i Szprudowo-Gronowo. To jest chyba za gruz i maszyna man, y, razem pisze siedemdziesiąt pięć ton i dziewięćdziesiąt ton. Man siedemdziesiąt pięć i man dziewięćdziesiąt, cztery tysiące sto dwadzieścia pięć. Y, Następnie man dziewiętnaście kursów, nie wiem gdzie to jest, nie pisze, Urząd Miasta i Gminy. Następnie droga Szelingi, dobrze mówię? Pi-, bo piszę Czelingi, ale...
To znaczy, jak jest Urząd Miasta, to jest ulica y, Hallera bądź ulica Nowaka.
Następnie Urząd Miasta M A N, droga na Działki, droga Rakowiec, droga Gogolewo i Działki Gniew, droga Pieniążkowo. Następnie również Urząd Miasta M A N i Walec na drogę Gniewskie Młyny, tutaj też w tonach, no to chyba gruz. Następnie miejscowość Nicponia, droga Gogolewo Nicponia, trzynaście kursów razy piętnaście ton. Miejscowość Gniew, Rakowiec, Marianki, sto pięć ton.
Ja pierdolę.
Następnie Urząd Miasta i Gminy M A N, dziewięćdziesiąt ton, wy-, wynajęte nie pisze gdzie. Następnie Kolonia Ostrowicka, Ośrodek Zdrowia, akurat tu to jest y, maszyna, walec, dwóch pracowników i tłuczeń. Ulica Nowaka, pięćset trzydzieści ton i maszyna cztery godziny. trzynaście tysięcy sześćset dziesięć. Szprudowo wybudowanie Boratyn i dalej ulica Gniew, ulica Nowaka. Następnie przy tym Stankiewicz i Gogolewo wybudowanie Kuca, Wyręby Gaj i ulica Pocztowa. Mi się wydaje, że to jest Pocztowa, bo to tak nagryzmolone. Atlas, Man, Mercedes, a może nie, może Boratyn.
Boratyn.
Boratyn. Miasto i Boratyn. Także to jest no, cały wykaz karty pracy sprzętu.
Radny Szmyt.
I jeszcze jedno pytanie, jak wygląda procedura, jeżeli kończą się środki na dane zadanie, czyli na, na to utrzymanie tych dróg, publiczne utrzymanie dróg. Kończą się pieniądze i teraz jak wygląda to, ta cała procedura wprowadzania ponownych pieniędzy na, na, na te inwestycje? Zostało to dokonane, teraz przekroczenie zostało o sto siedemdziesiąt tysięcy. Czy to...
Procedura u nas na wprowadzenie środków polega na tym, że e, kierownik referatu pisze pismo bardzo motywujące, e, na co potrzebuje dane środki. Tutaj no, pana tego już nie ma i takiego pisma w sensie takim nie ma, tylko zostały e, no, zobowiązania m, przedstawione przez, e, przez wykonawców.
Czyli pan sobie samowolnie zrobił prezenty dla, dla ludzi, którzy zgłaszali te wnioski i, i na tak zwaną kreskę narobił inwestycji, które teraz gmina musi spłacać.
Pan Olek Hirschenstein napisał takie oświadczenie, był bez...
Ale lepiej nie, żenujące to świadczenie.
No, napisał, że sam nie wiedział, że, że to są środki, że ma środki w budżecie również na zimowe utrzymanie dróg i, i praktycznie myślał, że pieniądze ma i te pieniądze zostały wydawane.
Czyli to jest takie tłumaczenie <laughs> niewiedzą osoby, która jest na stanowisku, która powinna wiedzieć i się nie zajmuje tym od, od, od dzisiaj. No już nie ma tego pana, także już nie wiem, ale zwracając tutaj uwagę na to, co pani czytała o tych wszystkich inwestycjach i, i słysząc na komisji i poza komisją, że zostały wykonane inwestycje w ciągu pół roku, praktycznie zostały inwestycje, które były zgłaszane przez kilka lat. Czyli nie wiem, zwracam tu uwagę na to, że, że było tutaj nie, nie tylko pan, sam, sam pan Kirschenstein, ale tutaj jest jakaś, jakaś grubsza sprawa. Mi tutaj po prostu, że tak powiem, śmierdzi, bo ktoś te, tych wniosków nazgłaszał i, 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 i próbował tego pana, no, no, moim zdaniem też został w to wciągnięty, tak? Bo to nie tylko, że on sobie sam teraz tak zaczął jako, jako, jako dobry święty Mikołaj prezenty rozdawać i to jeszcze tutaj na w całej gminie, zapominając troszkę o mieście, bo ja na przykład domagałem się od stycznia i to pisemnie o trzydzieści metrów drogi, widocznie nie zasłużyłem na prezent i, i chyba dostanę, dostałem rózgę w tym roku i no i tak to tutaj, to, tak to tutaj wygląda.
Panie radny,
To, to nie wiem, czy to, czy to trzeba tutaj, y, moim zdaniem jest to sprawa y, podlegająca pod prokuraturę i to są takie wykroczenia, że ja na pewno za tym, za tymi zmianami w budżecie nie będę. To jest po prostu do wyjaśnienia. Te sto siedemdziesiąt cztery tysiące to trzeba wyjaśnić, jak były składane te wnioski, kto tam jeszcze to, to, to wprowadzał, kto, kto naciskał na to, bo teraz jest zrzucona odpowiedzialność na pana Kirschensteina, którego już tutaj nie ma i, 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 i sprawa będzie cisza, spokój, zrzucimy środki na, na te sto siedemdziesiąt cztery tysiące zapłacimy i, i, i tak miało być. No, wyszły takie nieporozumienia, no to moim zdaniem trzeba to bardziej wyjaśnić, dogłębniej i, i nie wiem, ja w każdym bądź razie za tymi zmianami w budżecie nie będę.
Panie radny, ja tylko chciałam powiedzieć, że środki na usługi były przyznane i e, były bardzo duże przyznane. No, ja nie wiem, jaka była intencja pana Olka Kirschensteina, ale faktem jest, że te zadania zostały wykonane w miesiącu kwietniu i w maju, czyli e, no, zapotrzebowanie ciągle na, na, na te środki było ogromne. Wiadomo, że stan dróg, jakich mamy, to już nie ma co w ogóle określać. Faktem jest, że napisał, że kuszące było, że znacznie taniej był, tańszy był gruz, aniżeli ten, że, że było to dla niego bardzo korzystne i nie wiem, jaką miał intencję, czy że po kolei będą te zadania wykonane, a, a później gmina będzie wprowadzała. No niemniej e, każde, każde wprowadzenie i zwiększenie środków wiadomo, że ja bardzo, bardzo szczegółowo radnym przez tyle lat, co tu pracuję, omawiam każdą uchwałę. I więc Też mam tutaj wnioski, które zostały gdzieś tu mam złożone przez tych, co ja do tej uchwały wprowadzam. Na przykład pani Ela Ziętek, no wszystko szczegółowo opisuje, czy opieka społeczna i na podstawie takich wniosków ja do budżetu y, robię zwiększenia.
Jest mocno zachowana.
Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie. Y, takiego wniosku nie było, jest tylko sytuacja, że wpłynęła faktura na połowę usług, bo prosiłam, żeby więcej na razie nie ten, bo myślałam, żeby na razie wprowadzić połowę i za miesiąc na następnej sesji, ale nie ma sensu dzielić tych pieniędzy, że teraz połowę i za miesiąc znowu ta sama sytuacja, że trzeba iść za ciosem.
Trafiliśmy do zadania.
No, roboty zostały wykonane. No, y, pieniędzy nie ma, więc jeżeli y, Rada nie przegłosuje, to ja tej faktury zapłacić nie mogę, więc zostanie tylko mu zapłacić z własnej kieszeni.
Ja chciałem tylko dodać, że ja nie neguję naprawy dróg, bo i słuszności naprawy tych dróg, bo na pewno drogi wymagały napraw i, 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 i na pewno jeszcze duża część wyprawa na, na, wy, wymaga napraw. Tylko o sposobie. Ja chciałem zwrócić uwagę na sposób, w jaki to, w jaki to zostało wykonane. Nie, nie może to w ten sposób wyglądać. Moim zdaniem yy, ja może ciągle płacę to frycowe za to, że jestem radnym od niedawna i, i moim zdaniem takie omawianie jakichś inwestycji drogowych bądź napraw dróg, takich większych napraw dróg też, to powinno być omawiane na komisjach, na, na sesjach, tak, żebyśmy wiedzieli, jakie to są koszty, czy, czy my takie robimy inwestycje, bo takie zgłaszanie wniosków, nie wiem teraz, kto, ktokolwiek zgłosi wniosek i to tylko od pana Kirschensteina zależało, że, czy on, on to wprowadzi i wykona, czy nie wykona, tak? A okazało się, że zrobił to na, z takim to prak-, praktycznie, nie wiem, nadużyciem, nie wiem jak nie,
To znaczy e, kierownicy piszą, bo nieraz jest rzeczywiście jakaś sprawa pilna, że, że trzeba takie środki wprowadzić i, i yy, po prostu jest, jest podkładka. Naszą teraz podkładką są oświadczenia. No radni i sołtysi jednogłośnie twierdzą, że te zadania były wykonane. Na przykład pani Wiesia mówiła, że tyle czasu czekała, a teraz przy tym ośrodku zdrowia zadanie zostało wykonane. No, no czy, czy go
Oczywiście i z jednej, jeżeli mogę.
A w tym roku pani Wiesia zgłaszała to?
zafascynowało to?
Ja zgłaszałam praktycznie, sołtysem jestem od roku dwa tysiące czwartego i praktycznie zgłaszałam co roku. Bardzo się cieszę, bo mówię, inwestycja akurat u mnie duża nie była, trzy tysiące z robocizną, z wszystkim, ale dla mnie akurat to było bardzo dobrze, bo zaplanowaliśmy z Funduszu Sołeckiego wyłożenie kostką tego terenu i ja już mam faktycznie, mogę powiedzieć, utwardzenie.
Radny, Wasile, radny
To py-,
Są,
Wasilewski.
pytanie, no jeszcze ja
są tereny...
Dobrze, dobrze.
dokończę tutaj, może to pytanie, dlaczego to zostało w ciągu teraz tych kilku miesięcy wszystko wykonane, to co są zaległości, jak miesięcy?
No nie wiem. Ja się bardzo cieszyłam, że było wykonane i
To jest, nie, e, musiał być moim zdaniem jakiś nacisk zewnętrzny na, na pana Kirschensteina i tutaj i, i to on tylko nie jest tutaj winien w tym
nie wiem.
Radny Wasilewski, potem
przypadku.
To znaczy ludzie są omylni zawsze, wydaje mi się, że i, i ta omyłka myśląc, że może miał te środki w budżecie.
burmistrz.
No niestety, my nie jesteśmy nieomylni.
Proszę.
Ja, ja wiem, że to trudno, tak się mówi, ale no tak jest.
Proszę, proszę radny Szymon.
Ja chciałem powiedzieć, że albo jesteśmy odpowiedzialną radą, albo jesteśmy fikcyjną radą i mi się wydaje, że w tym momencie y, tabliczka nasza tutaj się pojawia, że jesteśmy fikcyjną radą, bo y, precedens chcemy stworzyć, przechodząc obojętnie obok tego, taki, że budżet, który uchwalamy, jest nic nie warty, a warty będzie kajecik jednego z urzędników, tak? I nie róbmy z tego urzędnika ofiary, bo już w grudniu mówiliśmy, że coś nie gra w zarządzaniu komunalnym przez Urząd Miasta i to był sygnał przyjacielski wysyłany do pana wiceburmistrza, do pani burmistrz, by zrobić z tym porządek. Jak widać, nie posłuchano i naważono jeszcze dodatkowo piwa, tak? I teraz moje pytanie brzmi, co zamierzamy zrobić, tak? Bo Rada jest od tego, by pilnować publicznych pieniędzy i to są niemałe publiczne pieniądze. I nie może być tak, że teraz, dzisiaj myślimy, że to jest kwota sto siedemdziesiąt jeden tysięcy czy, czy, czy w tym, a za chwilę, jutro czy, czy pojutrze przyjdzie kolejny pan X z firmy budowlanej i przyniesie w notesie kolejne wydatki, bo się dopiero dowiedział, że pan Aleksander już tu nie pracuje, tak?
Cztery.
Nie mamy tej gwarancji, ile jeszcze takich rozliczeń. Ja py- mam pytanie, w jaki sposób my w ogóle rozstrzygamy takie roboty? No na zasadzie, że tu jest taka kwota bez przetargu, tak? Sobie systematycznie jest robiona i teraz jaka jest wiarygodność tych zapisków, yy, jakichś notatek? No to, to paranoją jest, że teraz na podstawie notatek będzie ktoś nas fakturował, yy, żeby nie rozmyć tematu. Ja uważam, że wniosek yy, radnego Damiana Szmyta i tutaj komisja fina-, yy, rewizyjna przede wszystkim i sprawa powinna być yy, rozstrzygana przez inne, aniżeli Rada służby, bo inaczej przybijemy sobie pieczątkę pod tym protokołem wykonania robót jako Rada Miejska, że się zgadzamy na takie praktyki. Po co wtedy Rada Miejska, skoro budżet jest ustalany w kuluarach, skoro budżet jest ustalany na spotkaniach nie będących forum Rady Miejskiej, tylko jakichś spotkaniach nie wiadomo jakich. I teraz moje, moja wątpliwość jest również taka, jak wątpliwość Damiana Szmyta, że, że to inwencja była tylko pana urzędnika, tak? Na pewno nie, na pewno nie. Ale nie tak się robi politykę. No po to jest ta, uchwa-, ta reforma samorządowa, żeby było piętnastu radnych, którzy współdecydują o wydatkach gminy, a nie my mamy większość, to możemy wszystko, tak? To możemy się dogadać, a później przesunięciami to wszystko klepniemy. Jak się okazało, nie wystarczą same przesunięcia, bo są takie trupy w szafie jak, jak to. sto siedemdziesiąt parę tysięcy.
Mój wniosek jest taki, żeby tą sprawę wyjaśnić od A do Z. Przede wszystkim sprawdzić, co zostało wykonane tak naprawdę. Czy czasami zakres robót nie, nie obejmował jakichś y, prac na terenach prywatnych, bo również może tak być. Nie mamy w ogóle oglądu na sprawę, co za ile kosztowało i jakie faktycznie roboty z tego zostały wykonane. I też nie mamy gwarancji na to, że się pojawi kolejna firma, która coś robiła na krechę, tak? W Urzędzie Miasta. No, w kiosku yy, gdzieś tam w miejscowości X na krechę można wypić tanie wino, ale bez przesady, publiczne środki wydawać na krechę w zeszycie to, to już jest kpina.
Wiceburmistrz, radny Klimczak, radny Kutlęka.
Ja dzisiaj też się.